Dzień dobry Państwu, Bienasz Dominik, Limagrain Polska. Dziś mamy dwunastego kwietnia roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jesteśmy w miejscowości Dubiażyn, nieopodal Bielska Podlaskiego, na plantacji rzepaku ozimego L G Ambassador. Jest to nowość w ofercie Limagrain. Rzepak ten jako mm, nasza nowość posiada wiele cech przydatnych rolnikom uprawiającym rzepak, takich jak odporność na pękanie łuszczyn, odporność na wirusa żółtaczki rzepy, nowość gen N-Flex, czyli lepsze wykorzystanie azotu przez roślinę, jak również wysoka mrozoodporność, czego dowodem jest plantacja tuż za moimi plecami. Jak Państwo widzą, plantacja ma się w bardzo dobrej kondycji, nie widać tu braków w obsadzie czy jakichkolwiek wypadnięć roślin. Rzepak ma się dobrze, szybko zregenerował się po tej trudnej, jakże podlaskiej zimie, gdzie najpierw napadało dużo śniegu, później radykalnie spadły temperatury. Przedwiośnie też nie rozpieszczało rolników, gdyż była duża amplituda temperatur. Pół tygodnia było ciepłego, pół bardzo mroźnego. Jednak rzepak ten bardzo dobrze przetrzymał te niekorzystne warunki, czego dowodem jest rzepak znajdujący się za mną. Jak widzicie Państwo, rzepak ten bardzo szybko odrzucił te liście uszkodzone po zimie, zaczął dzięki dobremu wigorowi zaczął wypuszczać nowe liście, a jako przykład wykopałem jedną z roślin. Jak widzicie Państwo, roślina ta ma się bardzo dobrze, ma bardzo grubą szyjkę korzeniową, duży, rozbudowany system korzeniowy, co daje tej roślinie zadatki, by w pełni wykorzystać ten potencjał zawarty w roślinie i dobrze zaowocować. Gospodarstwu, na którym polu jesteśmy, życzę udanych plonów, a Państwa zachęcam do śledzenia naszych mediów społecznościowych. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam. Do usłyszenia.